Dzień doberek! Dzień doberek, dzień doberek. <laughs> Yeah. E, idę z dziewczynami sobie do Winter Wonderland.
There she goes.
There she goes!
Yeah,
<laughs> Dziewczyny idą ze mną, idziemy sobie na mulled wine. E, nie, po, sorry, I'm gonna say that in Polish.
That's fine.
Idziemy sobie na grzańca! I, i, na, i na piwko idziemy do Winter, Winter Wonderland. Wcześniej byłam tam, we were made like three weeks ago?
Three weeks.
Three weeks ago. For the first time. E, byliśmy na otwarciu, a teraz idziemy sobie właśnie po pracy. Jest piąteczek. Idziemy sobie tam odpocząć. Dziewczyny już szaleją. They cannot wait for drink. That's why they're screaming so much. <laughs> It's so crazy.
Do do la da ba do. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in one horse open sleigh. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Well, oh, what fun it is to ride in one horse open sleigh. Mm-hmm. Dashing through the snow in one horse open sleigh. O'er the fields we go, laughing all the way. Bells on bobtails ring, making spirits bright. What fun it is to ride and sing a sleighing song tonight. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Well, oh, what fun it is to ride in one horse open sleigh. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Well, oh, what fun it is to ride in one horse open sleigh.
Wróciłam właśnie do domku. Jak zawsze było super, zawsze. Drugi raz tak naprawdę byłam tam. Nie, w sumie kilka lat temu byłam ze znajomymi, ale tylko tak e, przejść się. A ostatnio właśnie jak byłam z Oliwią, to sobie posiedziałyśmy, po, pobawiłyśmy się, e, po prostu był zespół na żywo, muzyczka, proszę was. E, takie zajebiste hity. Takie fajne hity były, po prostu było super. A dzisiaj niestety nie weszłyśmy tam, bo było za dużo ludzi. Była za długa kolejka, więc do całej tej wioski takiej bawarskiej nie weszłyśmy. E, więc tylko siedziałyśmy sobie tam na Tak jakby na, na uboczu tego wszystkiego. Teraz wróciłam do domku, jestem strasznie głodna. W ogóle się napatrzyłam na te wszystkie niemieckie kiełbaski, na to wszystkie po prostu to jedzenie i te zapachy i w ogóle <gasps> muszę coś zjeść. I wpadłam na pomysł, że mam tuńczyka, mam kukurydzę. I ostatnio widziałam na y, jednym z vlogów u Laury, Euro, Eurogram Princess, y, że Jacek, jej brat, razem z mamą y, zrobili taką pastę właśnie z tuńczyka, z kukurydzą. To majonez oczywiście jest. I ja stwierdziłam, że sobie zrobię dzisiaj taką pastę i zobaczę, jak to smakuje w ogóle. E, bo ja zazwyczaj właśnie jak biorę sobie tuńczyka na kanapeczki, to ja tak tam kituję, prawda, ketchup, majonez, więc no niestety taka jestem mało dietowa.
Mamy kukuryczkę, to jest tuńczyczek. Nie wiem, czy wy też tak macie, ale dla mnie tuńczyk generalnie pachnie jak karma dla kota. Nie wiem dlaczego. Pomimo, że go lubię, to zawsze jakoś tak pachnie dla mnie jak karma dla kota i wygląda trochę jak karma dla kota. No ale cóż. No i dobra, dodaję sobie tego tuńczyka.
Trochę majonezu, trochę musztardki,
Trochę pieprzu dodamy. I tutaj mam jeszcze taką sól, sól morską, tylko że ona jest serowa. Cheddarowa, czy jakaś taka, nie pamiętam już, ale y, starły mi się napisy, ale generalnie jest taka fajna i taka smaczna, że ją praktycznie dodaję też do wszystkiego. No i dobra, mieszamy wszystko razem, zobaczymy, co z tego wyjdzie.
Jacku, pani Danusiu, jest czad. Po prostu jest czad.
Mówcie co chcecie, ale ja jestem wielką fanką Kermita nadal i chyba nic z tego nie zmieni. Po prostu uwielbiam Muppety i moja piżamka w Muppety nadal jest jedną z moich ulubionych, także Muppety zawsze, po prostu zawsze, szczególnie ten jeden Kermiciu mój kochany.
No to czas iść zmyć makijaż, umyć ząbeczki po jedzonku i czas spać, bo jutro sobota, kolejny dzień, w którym trzeba iść do pracy. A później czeka mnie impreza urodzinowa jednej z moich kumpeli z pracy, więc dzikie harce! Także y, chyba na tym zakończę dzisiejszego vloga. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie, y, całuję, ściskam mocno. Trzymajcie się, kochani, pa!